Chwała Bogu. Możecie się zastanawiać, dlaczego przestawiłem kazalnicę. A to przez tytuł naszego dzisiejszego kazania, które mam przyjemność głosić, mam przyjemność się dzielić. A zatytułowałem dzisiejsze słowo Ciemna strona kazalnicy. Dlaczego tak? Myślę, że dowiemy się za chwilę. Ja bym chciał przejść do Bożego Słowa, które zapisane jest w księdze, no właśnie, w księdze Ezechiela, w 36 rozdziale, w wersetach 25-27. Księga Ezechiela, 36 rozdział, wersety 25-27. I pokropię was czystą wodą i będziecie czyści od wszelkich waszych nieczystości i od wszystkich waszych bałwanów oczyszczę was. I dam wam serce nowe i ducha nowego do waszego wnętrza i usunę z waszego ciała serce kamienne i dam wam serce mięsiste. Mojego ducha dam do waszego wnętrza i uczynię, że będziecie postępować według moich przykazań i moich praw będziecie przestrzegać i wykonywać je. Drodzy, jak się domyślacie, te dzisiejsze słowo, poza tym, że będzie mówiło o kazalnicy, będzie koncentrowało się na pewnej rzeczy, pewnym szczególnym aspekcie życia każdego człowieka, każdego człowieka, który zna Pana Boga. A tym aspektem jest grzech. I myślę, że to dzisiejsze kazanie będzie taką furtką do całego cyklu, którym będę chciał się w najbliższym czasie dzielić. Cyklu, który będzie dotyczył tego, jak radzić sobie w naszym życiu z grzechem. Dużo się mówi o tym, czym jest grzech, jaki jest grzech. Myślę, że dzisiaj sobie pewne rzeczy przypomnimy i w najbliższym czasie będziemy starali się wspólnie gdzieś tam z tym tak zwanym grzechem walczyć. A chcę rozpocząć od pewnej historii. Historia właściwie pewnego botanika, który chyba w XIX wieku wraz ze swoim zespołem przemierzał jakąś dżunglę. Wiecie, przemierzali sobie jakąś dżunglę, przedzierali się przez lasy, nocowali na jakichś bagnach, łąkach, w jakichś dogodnych miejscach, gdziekolwiek tam się dało, rozstawiali namioty. I pewnego razu ten cały przywódca tej wyprawy, tej ekspedycji, kiedy spał sobie w nocy, zaczął czuć, jak coś mu tu jeździ po klatce piersiowej, po brzuszku. I tak się dobrze zaczął czuć. I w pewnym momencie przez sen sobie zdał sprawę. No niedobrze, to są sami faceci. Kurczę, jeśli to któryś z nich mi jeździ po brzuszku, no nie. Co jest grane? I taki otworzył oczy przerażony, bo myślał, że tam jakiś kolega głaszcze czy coś. Patrzy, a tam na jego brzuchu wyleguje się grzechotnik.
I patrzy się w jego ślipia, nie? Jego spojrzenia się skrzyżowały. On był przerażony. Z jednej strony czuł, jak mu to było dobrze, jak ten wąż mu pełzał, a z drugiej strony patrzył prosto w jego oczy. No i był zafascynowany tymi oczami. A z drugiej strony sparaliżowany. Ani nie był w stanie krzyknąć na pomoc, ani nie był w stanie cokolwiek zrobić. Może to i lepiej, bo gdyby się ruszył, to by go dziabnął ten wąż. W każdym razie zdawał sobie sprawę z niebezpieczeństwa. I wiecie, on się tak zestresował. Z jednej strony był zafascynowany tymi oczami, z drugiej strony, no gdzieś tam było dobrze, bo ten wąż się ciągle ruszał. Że zemdlał. Po prostu zemdlał. Nie wiem, jak dalej ta historia wyglądała. Podobno było tak, że któryś z jego znajomych się obudził i tego węża maczetą zgarnął, nie? A czy tak było, już nie wiem, nie wiem, czy to jest akurat fakt. Natomiast myślę, że z tym grzechotnikiem jest bardzo podobnie jak z grzechem w naszym życiu. Wiecie, grzech sprawia, że otrzymujemy coś przyjemnego, coś, co nas fascynuje, ale jest bardzo niebezpieczne. Jedno ugryzienie i jest po tobie. I wiecie, z tymi samymi rzeczami borykał się naród wybrany. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ten tekst do kogo jest adresowany? Co czytaliśmy?
To wygramy.
Do narodu wybranego, tak jak powiedziałem. Co jest napisane na początku? Pokropię was czystą wodą, będziecie czyści od waszych nieczystości i od wszystkich waszych bałwanów oczyszczę was. To jest pierwszy jakby moment. Co mówi autor? Autor mówi dokładnie, że żyjecie obecnie, to jest do narodu wybranego kierowane, w stanie, gdzie macie wielu innych bogów, bożków. Wiecie, Izrael był takim narodem, że on był bardzo podatny na wpływy, szczególnie pogan. Czyli jakaś fajna religia gdzieś powstawała, zaraz, zaraz tam część przechwytywali, palili ołtarzyki na górach, odlewali bożki z brązu. Nawet już jak wyszli z Egiptu, to od razu sobie cielaka odlali, pamiętacie? Od razu cielec ze złota i od razu chcieli pokłon oddawać. Taki naród, który szybko zbaczał z drogi. Zawsze byli zafascynowani tym, co Bóg im zakazywał. Wiecie, razem z tymi religiami to i prostytucja sakralna, i wszystko szło, stąd te całe wszeteczeństwo, obrzydliwości i tak dalej. Byli bardzo podatni na tego typu rzeczy. I zobaczcie, co Bóg mówi. Pokropię was wodą. No, to jest pewien symbol. Symbol tego, że zostaniecie oczyszczeni. Tak? I co? Dam wam nowe serce, nowego ducha do waszego wnętrza. Usunę z waszego serca, znaczy z wnętrza serce kamienne, dam serce mięsiste. Piękny fragment, co?
Jedno pytanie. Zwróciliście uwagę na pewną rzecz tutaj? Bóg mówi, że On to zrobi. Tak? Ale nie mówi, że oczekuje czegokolwiek od nich w zamian. Zauważyliście? On mówi, ja od was to usunę, zabiorę. Pstryknięcie palca, pyk i nie ma. No właśnie. I to wszystko. A nie mówi, no dobra, no wiecie, no ja dam wam to, ale najpierw musisz dobrze zrobić to, to, to musisz wypełnić, te przykazanie, tamto przykazanie, tamto, tamto i tamto. I dziesiątki przykazań. I musisz wszystko wypełnić. Mówi to do nich Bóg? I wtedy dam wam te serce mięsiste. No nie, nie mówi tak. On mówi, ja od was to zabiorę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ta księga jest pisana już w czasach, kiedy Izrael sobie tak bardzo nagrabił, że on już był poszarpany na części. On już był rozkradziony. Tak? Oni coraz bardziej dostawali się w niewolę czyjąś. Cały czas byli pod zaborami. I co Bóg mówi? Dam wam to. Dlaczego? Dlatego, że oni już swoją pokutę odbyli. Dla nich karą było to, że byli pod czyimś panowaniem. Że Bóg ich zostawił. Bóg ich oddał. To było dla nich karą. To już była dla nich wystarczająca pokuta. Więc teraz pytanie, jakie ja kieruję do nas. Ten piękny fragment, który często używamy. I dam wam serce nowe i ducha nowego, dam do waszego wnętrza i usunę z waszego ciała serce kamienne i dam wam serce mięsiste. Kogo to się tyczy?
Posąga.
Nie, nie posąga. Znaczy w sumie po części tak, ale to kogo się to tyczy? Nas? Nie.
Wszystkich?
To nie jest do nas fragment. To się tyczy Izraela. Ten fragment jest typowo kierowany do narodu wybranego. Oni mają tą możliwość, że Bóg po prostu sobie pstryknie palcem, wszystkie grzechy będą im jakby darowane, będą mogli wrócić. Inna sprawa jest to, że kiedy wracali, to zaraz znowu nie przestrzegali przykazań, znowu grzeszyli i tak dalej. Ale ta piękna obietnica może cię szokuje, ale ona nie jest dla ciebie. Nie jest dla ciebie ta obietnica. Powiem więcej, ten fragment nie dotyczy ani ciebie, ani mnie. Jeśli myślisz, że Bóg to mówi do ciebie, to ty się mylisz. Wiesz dlaczego? Wiem, że wiele osób jest zbulwersowanych. Mówi, co ty, pastorze, wygadujesz? Powiem wam dlaczego. Ponieważ żebyś mógł być zbawiony, żeby z twojego życia mógł zostać usunięty grzech, żebyś ty mógł żyć, ktoś musiał ponieść cenę. Ktoś musiał za to zapłacić. Ktoś. A tym kimś był ukochany Syn Boży, Jezus Chrystus, który został zmiażdżony na krzyżu hańby za twoją winę. Bóg pstryknął palcem i naród wybrany miał przebaczone, ale żebyś ty mógł i ja mógł być zbawiony, Ktoś musiał umrzeć. Ktoś musiał zapłacić twoją cenę. Ktoś musiał ponieść twój koszt. Ktoś musiał to zrobić. I tak jak powiedziałem, był to kochany Boży Syn. Oczko w głowie naszego Boga, Jezus Chrystus. On umarł za ciebie na krzyżu. I to nie było tak pstryk. Wiecie, i tu zaczyna się właśnie cała zabawa. Nie wiem, czy zauważyliście. Naród wybrany, żeby być przy Bogu, co musi robić? Setki przykazań, tysiące, które musi przestrzegać. Ja zauważyłem, że jest pewna ciekawa tendencja. W świecie Izraelitów, czy tam Żydów za bardzo się nie lubi. Patrzcie, druga wojna światowa na przykład. Nie? Antysemityzm, a na YouTubie co druga osób krzyczy, że całą winę w naszym kraju to Żydzi i masoni spowodowali. Nie? Z drugiej strony, kiedy patrzymy na Kościół, to co widzimy? Wielka miłość do Izraela, módlmy się o Izrael i tak dalej, i tak dalej, nie? Z równowagi nie ma, albo w jedną, albo w drugą stronę. Są pewne ciekawe tendencje. Natomiast, żeby oni mogli być zbawieni, muszą wykonywać te wszystkie przykazania, wszystkie czynności. I to jest kolejna różnica, bracia i siostry. Różnica, która dotyczy twojego życia. Ty nie musisz wykonywać tego wszystkiego. Te wszystkie rzeczy, te wszystkie przykazania, które są nałożone na Izrael, nie są dla ciebie. Dla ciebie jest Chrystus i jest Jego łaska. I pytanie, czym jest łaska? To jest najważniejsze. Chcę wam zobrazować to za pomocą tej kazalnicy. Wyobraźmy sobie, że kazalnica dzieli się na dwie części. Lewą stronę, która jest ciemna i symbolizuje grzeszne życie, i prawą stronę, która symbolizuje zbawienie i życie w łasce z Panem Jezusem. Każdy z nas zaczyna z tego punktu. Ciemna strona kazalnicy. Prawda? Teraz tak. Co trzeba zrobić, żeby przejść na drugą stronę? Tu jest linia. Co trzeba zrobić, żeby przejść na drugą stronę?
Uwierzyć w Jezusa Chrystusa.
Ale zrobić krok.
Zrobić krok.
Dobrze. Ale żeby zrobić krok, to co? Tu jest jakiś mur, niewidzialna ściana? No nie. Jest jakaś pułapka, że jak przejdę, to mnie poćwiartuje albo posieka? No nie.
Jest postanowienie.
Pierwszą rzeczą, żebyś był zbawiony, to jest zrobienie kroku. Zrobiłem krok. Teraz co się dzieje? Czy ja tutaj dalej stoję?
Nie.
Nie, tu jest grzech dalej, tak? Nie ma go w moim życiu. Już tu nie stoję. Te miejsce, w którym stoję, to jest wszystko, co robię. Nałogi, gniew, zdrada, jakieś, nie wiem, stosunki pozamałżeńskie, cudzołóstwo i tak dalej, i tak dalej. Tu jest sam brud. To jest po prostu grzech. Wszystko, co jest najgorsze. Kiedy robię krok, dalej to jest w moim życiu?
Nie.
Nie, nie ma tego. To zostało tam. Tego już nie ma. Jestem po tej prawej stronie kazalnicy.
Teraz co się dzieje? Spływa na mnie Boża łaska. Śmierć Jezusa właśnie działa we mnie. Tak? Ja nie muszę nic robić, czy korzystać z tej łaski. Tylko jest jeden problem. Kiedyś powiedział o tym biskup Czajko. Czasami chcemy sprawdzić, jak tam wygląda na drugiej stronie, nie? Co wtedy robimy? A zerknę sobie, nie?
A spróbuj.
I co? I robię krok i patrzcie, co się dzieje. Jestem po prawej stronie i po lewej. Jest chyba problem, co? Co mówi Boże Słowo? Że co, że możesz służyć dwóm panom?
Nie.
Nie. Mówię, nie możesz służyć dwóm panom. Innymi słowy, ani po prawej cię nie chcą, ani po lewej. Bo jesteś pół na pół. Ani nie jesteś w Bożej ławce, ani nie jesteś w pełni w grzechu. Jesteś do niczego. W najgorszym miejscu, jakim możesz być. I sprawdzasz. Coś się zmieniło. Aha. I czasami jest tak, że wracasz, a czasami jest tak, że robisz z powrotem krok grzech. I posiedzisz sobie tutaj trochę i znowu skaczesz tutaj. I jest karuzela. Ale to, co chcę wam pokazać, zobaczcie. To jest pewna zasada. Kiedy stoję po prawej stronie, kiedy jestem przy Bogu, to czego nie ma? Nie ma wszystkiego, co jest po tej lewej stronie, w tej ciemności. Wiecie, Boże Słowo mówi, że światło po co jest? Że jak jesteś gdzieś, to lepiej widzisz, bo jest oświetlone i tak dalej. Kiedy jesteś w ciemności, to cię nie widać, tak? Więc kiedy jesteś w grzechu, to będzie wiadomo, że nie jesteś przy Bogu, że tak powiem, masło maślane trochę. Ale kiedy żyjemy w grzechu i krzyczymy, ja jestem w światłości! Ja jestem tam, gdzie jest światło! To to od razu widać. A dokładnie nie widać. Bo możesz sobie krzyczeć ile chcesz. Możesz sobie wołać, mówić, ja jestem święty, ja jestem przy Bogu, ja jestem wierzący. Co z tego, jak dalej żyjesz tym życiem, którym żyłeś cały czas? Nic się nie zmieniło. Nic się nie naprawiło. Wszystko jest tak samo. Możesz sobie krzyczeć, robić co chcesz. Ale przy Bogu będziesz dopiero, kiedy staniesz po tej stronie. I tylko wtedy działa w twoim życiu łaska. Ona nie działa w tym miejscu. W tym miejscu jej nie ma. W tym miejscu Jezus nie umarł za ciebie. On umarł za ciebie, żebyś był w tym miejscu. I to jest krótki obraz tego, czym jest grzech. Mało tego, chcę wam powiedzieć coś więcej. Powiedziałem o Izraelitach, tak? Wiecie, żeby było śmieszniej, to ja i ty jesteśmy zaliczani do grona pogan. Do grona oprawców, którzy okupowali Izrael przez wiele lat. Którzy ganiali ich po całej Europie. Bo Bóg dzieli tylko na jakby dwie części ludzi. Naród wybrany i pogan. Narodu wybranego jest mniej, jego ukochanego ludu. Pogan, czyli nas, jest całe mnóstwo. Jesteśmy w tym worku. W worku pogan, którzy gnębili Izrael, męczyli, mordowali i tam prześladowali i tak dalej. I zobaczcie, co zrobił Bóg.
Właściwie kiedy patrzę na niego, to ja mam wrażenie, że to on powinien nas karać, a nie Izrael. Bo my nigdy przy nim nie byliśmy, nigdy wcześniej. To naród wybrany był przy nim, tak? A my nie. Zobaczcie, co Bóg robi. Daje nam drogę zbawienia. To można zobrazować za pomocą pewnej historii o kaznodziei, pastorze i prezydencie Lincolnie. Jest taka historia, nie wiem, czy ona jest prawdziwa, ale był sobie pewien kaznodzieja w wiosce. I miał takiego swojego przeciwnika. Ten jego przeciwnik robił wszystko, żeby temu kaznodziei dokopać. Wybijał mu szyby, nasyłał bandziorów, żeby się włamywali do niego. Publicznie go oskarżał, że to jest ten, jest taki, jest owaki, jest złodziejem, jak to się mówi na duchownych zazwyczaj. Nie? Któregoś razu ten kaznodzieja pojechał na ewangelizację, wrócił i co się dowiaduje? Tego gościa, który jest jego przeciwnikiem, zwinęła policja. Oskarżyli go o kolaborację, został wydany wyrok, za parę dni ma zostać powieszony. Normalnie człowiek to by się ucieszył. Uf, panie, dzięki ci, żeś go w końcu ukarał. <clears throat> Zabrałeś go z tego życia i już nie muszę się martwić tym człowiekiem, już nie będzie nam przeszkadzał w wypełnianiu twojej woli. Co zrobił kaznodzieja? Wziął plecak, wygodne buty i podreptał prosto do prezydenta Lincolna. Jak już tam ubłagał audiencję, tak ten Lincoln go słucha, no fajnie. Tamten tłumaczy, no nie możesz go zabić, no bo coś tam. Ten tak słucha, słucha, mówi, no fajnie pastorze, fajnie, że walczysz tak o swojego przyjaciela, no ale został oskarżony, musi umrzeć. A ten kaznodzieja mówi, ale to nie jest mój przyjaciel, to jest mój najgorszy wróg. Tak Lincoln usiadł, mówi, to zmienia postać rzeczy. W takim razie skorzystam z prawa łaski. Taka prosta historia. Ale dokładnie to samo zrobił dla nas Bóg, co ten kaznodzieja. Dokładnie to samo zrobił dla ciebie i dla mnie. Dał nam możliwość łaski. Tylko wiecie, co jest dziwnego w człowieku? To mnie strasznie dziwi. Bo zobaczcie, naród wybrany miał przykazania, nie wytrzymał i nie wytrzymuje. My nie mamy żadnych przykazań i też nie wytrzymujemy.
Wytrzymujemy.
To jest szok. Widzicie, jak to wygląda?
Nie wiem.
To jest coś niesamowitego. I to, co jakby gdzieś tam patrzę w swoim życiu i widzę w swoim życiu, ta jedna wielka różnica, widzę, jak ona dotyka mnie osobiście. Widzę, że bardzo często jest tak w moim życiu, że mimo, że jestem tutaj, to czasami robię ten krok w tą stronę.
Czasami robię drugi krok i przechodzę całkowicie. Czasami jest tak, że od razu przeskakuję z powrotem tutaj i jestem po tej prawej stronie, ale zaglądam tam, gdzie jest ciemno. I wiem, że jeśli ja jestem na to podatny, to podatny jest też każdy z nas. Że nie ma ludzi doskonałych i wiem, że Pan Jezus zdawał sobie z tego sprawę. I powiem wam, to co jest fascynujące w łasce, w tym, czego dokonał Pan Jezus, to to, że możemy w każdej chwili zawsze wrócić na miejsce zbawienia. Możemy wrócić do tego stanu, kiedy On nas oczyszcza. Wiecie, to można powiedzieć, jest takie nieskończona się spirala. Nieskończona walka aż do samej śmierci. I tam, gdzie zaśniesz, w tym miejscu, w którym będziesz stał, tam skończysz. To, co jest dla mnie ważne, to żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, że w naszym życiu mamy tak naprawdę dwie drogi i dwie możliwości. I którą z nich będziemy musieli wybrać. I nie ma życia pół na pół. Albo jesteśmy przy Bogu całkowicie oddani Jemu, albo nie jesteśmy z Nim. I wiecie, powiedziałem wam na początku, że ten fragment, dam wam serce nowe, ducha nowego, dam wam do waszego wnętrza i usunę z waszego serca, czy tam wnętrza serce kamienne i dam serce mięsiste. Mojego ducha wam do waszego wnętrza i uczynię, że będziecie postępować według moich przykazań, moich praw będziecie przestrzegać i wykonywać je. Powiedziałem, to nie jest dla nas obietnica. W tamtym momencie nie, to nie była dla nas obietnica. I to nie jest dla nas obietnica w takim sensie, że jakby kiedy to mówił autor, to się jakkolwiek nas tyczyło. Ale my mamy coś innego. Coś o wiele więcej niż ten fragment. Mamy Jezusa. Mamy Jezusa, który jest więcej niż sercem mięsistym. Mamy Jezusa, który jest więcej niż tylko wszystkimi obietnicami, które dał w Starym Testamencie Bóg. Chrystus jest wszystkim, jest wypełnieniem tego. Jest wypełnieniem całego Starego Testamentu. I myślę, że to, co On nam daje, jest najlepszą rzeczą, jaką możemy otrzymać. Moje pytanie zatem, jakie możemy sobie zadać, to jak w takim razie walczyć z tym grzechem? Co w takim razie robić, żeby nie stać po tej ciemnej stronie? Wiecie, ja sobie zadaję pytanie to praktycznie każdego dnia, kiedy widzę, że ciągnie mnie na tą drugą stronę. Mówię, Jezu, jak zrobić, żeby każdego dnia być rozkochanym w Tobie na nowo? Jak zrobić, żeby każdego dnia gdzieś tam być jak najbliżej Ciebie? Jak zrobić, żeby mieć tą pasję dla Ciebie? Jak zrobić, żeby nie wstydzić się Ciebie, kiedy rozmawiam ze znajomymi, z innymi ludźmi? Jak zrobić to, Panie, żebyś Ty mógł znowu żyć we mnie, tak jak 2 miesiące temu, rok temu, 2 lata temu, 5 lat temu? Co zrobić?
I powiem wam, staję przed Bogiem i mówię: Jezu, nie mam pomysłu. Nie mam żadnej koncepcji. Nie mam żadnej koncepcji, co zrobić. I jedyne, co gdzieś tam doświadczam, poza tym, że cały czas walczymy, że to jest walka, to to jest relacja z Nim. Mieć z Nim jak najgłębszą relację, jak najbliższą. Mieć ludzi, z którymi będziesz mógł się modlić, z którymi będziesz mógł przeżywać Go każdego dnia na nowo. Wiecie, wracam wspomnieniami do dni, kiedy z chłopakami tutaj, z braćmi Patryka tworzyliśmy wszystko. Zakładaliśmy właściwie cały kościół, pierwsze podwaliny. To był czas, kiedy my wytrwaliśmy tylko z jednej przyczyny. Bo mieliśmy każdego dnia z sobą relację. Każdego dnia modliliśmy się. Każdego dnia czytaliśmy razem Biblię. I to nie było nudne, to nie było głupie, to nie było bezsensowne. To było coś, co dawało nam siłę. Kiedy nawet upadaliśmy i przechodziliśmy na chwilę zerknąć na tą ciemną stronę, to On dodawał nam siłę, abyśmy mogli szybko stanąć w miejscu łaski. W miejscu, gdzie działa Duch Święty. Ja pamiętam czas, kiedy jeździliśmy do Broni, kiedy razem się modliliśmy, razem tam spędzaliśmy czas. To było coś niesamowitego, a na dzień dzisiejszy tak bardzo odległego. I myślę sobie, że tego nam brakuje, tej relacji. Tej relacji z Bogiem i relacji z sobą. Tego, żeby faktycznie wziąć, uznać to za priorytet w naszym życiu. Że ważne są szczegóły, ważne są mankamenty, żeby było ładnie w kościele, ważne jest, żebyśmy się ładnie prezentowali na stronie internetowej, ważne jest wiele innych rzeczy, tak? Ale co jest priorytetem? Priorytetem jest twoje zbawienie. Ważna jest dobra praca, ważne jest godne prezentowanie się gdzieś tam w świecie, ale przede wszystkim najważniejszy jesteś ty i twoje zbawienie. I to ci chcę powiedzieć dzisiaj, że według mnie to jest jedyna rzecz. Jedyna rzecz, która może nas uchronić od tego, abyśmy stali po tej lewej stronie, po tej ciemnej stronie. To jest nasza relacja, którą możemy mieć między sobą i możemy mieć z Bogiem. Nie ma innej rzeczy. Wielu ludzi kombinuje, organizuje konferencje, organizuje spotkania, jakieś wieczory, może uwielbienia, może czegoś jeszcze innego. To jest dobre. Fajne. To jest fajny dodatek, ale to nie jest podstawa. Podstawą jest twoja relacja. Podstawą jest to, jak blisko jesteś Jezusa. Jak blisko jesteś ludzi w Kościele. Bo jeśli tego nie będzie, leżysz. To jest chwila, moment. I jesteś tutaj. I nikt nawet tego nie zobaczy, bo nikt nawet nie będzie wiedział.
Będziesz krzyczeć, ja jestem cały czas wierzący. Ja jestem po prawej stronie kazalnicy. A będziesz już daleko, daleko za. Łaska już dawno nie będzie działać. Wiecie, ja tak dzisiaj patrzę, nas jest trochę więcej niż wtedy, kiedy zakładaliśmy zbór. Były 3 osoby. I na pewno wszystkich nie ogarnę. <laughs> Ale mamy siebie. Nawzajem. I to jest najważniejsze. I chciałbym, żeby tak było, żebyśmy mogli dążyć w tym kierunku. Żeby być nawzajem dla siebie. Być blisko każdego dnia, może każdego dnia w tych modlitwach, w tych relacjach, żeby nie uciekać. Bo im bardziej uciekamy od tych relacji, im bardziej uciekamy od tego, co jest najważniejsze i skupiamy się na szczegółach, to tym szybciej nam jest przeskoczyć na drugą stronę. Wiecie, te serce mięsiste jest możliwe, ale nie na podstawie obietnicy, ale na podstawie tego, jak blisko jesteś Jezusa, jak blisko jesteś Jego Słowa. Czy czytasz Biblię w domu w ogóle? Czy słuchasz tylko, co pastor gada na nabożeństwie, albo tam na kazaniu, albo ktoś inny? Czy faktycznie żyjesz tym Słowem? Czy czasami patrzysz tylko na Biblię i czytasz okładkę Biblia? Czy faktycznie jest tak, że szukasz tej relacji, czy jest coś innego? Będę chciał do tego wracać. Myślę, że w następnym tygodniu powiemy sobie więcej na ten temat, jak sobie radzić konkretnie z grzechem, co robić, jakich błędów nie popełniać, jakie ja popełniam bardzo często, z których daję sobie sprawę coraz, coraz, coraz częściej. Myślę, że to będzie fajny czas, w którym Duch Święty będzie mógł w nas działać. Amen.